Już dawno, kochani, nie czytałam tak smutnej, tak przygnębiającej opowieści, której mimo tego wszystkiego, pomimo tych emocji, nie mogłam odłożyć ani na chwilę. Jeżeli pamiętacie opowieść Nostalgia Anioła, którą możecie znać również pod tytułem Lovely Bones, to ta książka również Wam się spodoba i przyciągnie Waszą uwagę. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny, spokojny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. O tej historii, kochani, długo nie będziecie mogli zapomnieć. W jednej chwili Suzanne Redfearn od domu wydawniczego Rebis. To jest opowieść o tym, jak w tej jednej tytułowej chwili można utracić wszystko. To również jest opowieść o tym, do czego zdolny jest człowiek, który walczy o swoje życie. I o tym, jak można dalej żyć z tą największą możliwą stratą. Rodzina nastoletniej Finn nie jest idealna, ale jaka rodzina tak naprawdę jest? Jej najstarsza siostra wychodzi właśnie za mąż, druga siostra natomiast cały czas się buntuje. Niepełnosprawny brat prosi wciąż o uwagę, a rodzice tylko się kłócą. Pomysł wspólnego kilkudniowego wyjazdu wraz ze znajomymi wydaje się być tym najlepszym możliwym teraz rozwiązaniem. Jednak nic nie potoczy się tak, jak oni wszyscy planowali. W narastającej śnieżycy bowiem rodzinny kamper stacza się w przepaść. Finn ginie na miejscu, ale nie znika. Zostaje, by obserwować swoją rodzinę, jak będą walczyć o przetrwanie. Tuż po wypadku i w tych tygodniach, które dopiero nadejdą. Do czego zdolny jest człowiek, który walczy o swoje życie? Do czego zdolny jest ten, który walczy o przetrwanie swoich dzieci? Jak przetrwać, kiedy utraciło się wszystko to, co najważniejsze? Suzanne Redfearn snuje porażającą wizję, która zostaje z czytelnikiem na długo i która wbija się szpilą do naszej wyobraźni. Martwa dziewczyna snuje się między ukochanymi żywymi, podglądając ich w tych najpotworniejszych momentach ich życia. Te właśnie momenty obnażają tak naprawdę ich prawdziwą naturę, pokazują, kim ci ludzie tak naprawdę są. Jak za przykrywką codziennych uśmiechów i uprzejmości ukrywa się człowiek, który w chwili największego kryzysu nie może opanować tych najniższych instynktów. Również to, jak ciche i jak bolesne może być prawdziwe bohaterstwo. I to, jak czasami jeden wybór może odmienić wszystko na zawsze. Finn, nasza narratorka, zawieszona pomiędzy światami żywych a umarłych, pozwala nam, również jako czytelnikom, schwycić ten odpowiedni dystans do sytuacji. Suzanne Redfearn wybrała tutaj celowo właśnie taką narrację, by Finn była niczym mucha na ścianie. Jest, ale jej nie ma. Patrzy, ale pozostaje niewidzialna. Nie ma też oczywiście wpływu na bieg kolejnych wydarzeń. Jej wściekłość, gniew, rozpacz pozostają jedynie niewidzialną aurą, czymś nieuchwytnym, czym ona może się dzielić tylko z nami, z czytelnikami. W jednej chwili to jest rozdzierająca lektura. Losy rodzin pogrążonych w bólu po tak wielkiej katastrofie okazują się być naprawdę boleśnie prawdziwe. Redfearn umiejętnie meandruje pomiędzy bohaterami, ukazując ich cierpienie, rozpacz, ale też zobojętnienie czy zagubienie. Porusza bolesne tematy wypadku, śmierci, wreszcie żałoby i rozpaczy. Sięgając po tę historię, pamiętajcie, kochani, ona wami wstrząśnie. Poruszy wasze serducho, dlatego że napisana jest w taki sposób, że pomimo wzbierających w was emocji nie będziecie mogli oderwać się od lektury. I nie dziwię się wcale, że za oceanem ta powieść zrobiła tak dużo zamieszania. Myślę, że jest naprawdę warta waszej uwagi. Jednak zawsze pamiętajcie o tematyce tej historii i od czego to wszystko się zaczyna. Tę doskonałą i mocną powieść możecie wygrać w konkursie, który organizuję razem z Domem Wydawniczym Rebis. Wystarczy, że odpowiecie mi na pytanie, która książka w ostatnich latach Wami najbardziej wstrząsnęła, poruszyła Was, dotknęła najczulszych strun Waszego serca. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do piętnastego marca. Ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu będą podpięte w komentarzu pod filmem. Poruszająca, wstrząsająca, bolesna, wzruszająca. Naprawdę miałam mieszankę różnych uczuć, czytając tę książkę. Ona jest po prostu wyjątkowa. Tak działa na wyobraźnię. My razem z Finn obserwujemy jej bliskich i to, co dostrzegamy, czasami jest naprawdę straszne, dlatego że natura ludzka potrafi być po prostu okrutna, bez względu na okoliczności. Sięgając po tę powieść, pamiętajcie o tej tematyce, od tego, od czego to się wszystko zaczyna. Mamy tutaj wypadek, śmierć, stratę, walkę o przetrwanie w tej śnieżycy. Warto o tym pamiętać, jeżeli jesteście wrażliwszymi czytelnikami. Ale muszę tutaj zaznaczyć, że tę powieść po prostu czyta się jednym tchem i ona zostaje z czytelnikiem. Ja Wam powiem, że jej długo nie zapomnę. Tak samo było właśnie z Nostalgią Anioła. To jest jedna z tych historii, które zostają po prostu w czytelniku na zawsze. Serdecznie Wam polecam. Zaglądajcie również na bloga, żeby poczytać o tej książce, a my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to kochani, musicie poznać nasze ulubione książki o miłości, moje i wasze również. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się i rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. Jest to kanał literacki i książkowy. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!